Mm, taka informacja, był live, co może niektórzy mogą zauważyć, albo ci, co są na Discordzie, to mogą zobaczyć, wiedzieć, że był live. Tutaj macie nawet dowód, że jest czarny ekran. Był live z tej gry, ale nie dość, że mi się coś zbugowało, że tylko kilka minut, a w sensie, że kilka minut się nagrało i zakończył się live, niby, a ja nadal streamowałem, więc nie wiem, co się stało, że mi live się niby zakończył no, na YouTubie. Więc prawdopodobnie będziemy musieli jutro, czyli jutro jest dziś dziesiąty, to jedenastego, czyli chyba, na, czyli jutro chyba, o ile dobrze pamiętam, o ile dobrze pamiętam, wznowię ponownie, czyli jedenastego, może wcześniej, nie wiem, Pytaj, pytajcie się ogólnie mojego życia, <laughs> oby wcześniej, więc no, mm, a już się tak dobrze zapowiadało, że ten, nawet już save'a jednego zrobiłem. No ale dobra, <clears throat> tylko poinformuję, że w tym live'ie dubbingowałem, ale już go usunąłem. Ale w tym, e, co będzie, to nie będę dubbingował. <laughs> Właśnie widzicie, jak pasek ten, gdy mówię, rusza się w O B S-ie. Więc e, jeżeli byście chcieli jakiś odcinek live z Doki Doki, to dajcie znać, może jutro zrobimy. Jeżeli byście chcieli e, live z Doki Doki, to dajcie łapkę w górę. No. Mm. A jeżeli byście chcieli odcinki, to łapkę też w górę i suba. Z dzwonkiem musi być. No i tyle, dziękuję. Także na razie, cześć i pa pa.